Cześć, witam wszystkich. Dostaliśmy donajcika, więc na szybko będzie wrzucany odcinek. 10 pojemniczków z naklejkami. To, co lubicie chyba najbardziej na kanale. Jeżeli mikrofon dalej jest zepsuty, to piszcie, bo coś kombinowałem z ustawieniami i tak bardziej w formie fizycznej, że jakość głosu może być lepsza. A my zaczynamy otwierać. Dobra, pierwszy pojemniczek. Jakby ta czerwona wypragniona wleciała w końcu, byłoby super. Bo nie wiem, czy oglądaliście ostatni odcineczek, jak dosłownie naklejka... No, odsyłam do... O, a to i tak by z 3 zł było na razie warte. Odsyłam do poprzedniego odcineczka, gdzie wyleciał nam czerwony item. Dawaj coś czerwonego, proszę, no. Gówno jakieś niebieskie. Ile mamy jeszcze? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dobrze. Proszę o czerwony item, Gaben. O, nie przeleciał. No, no, dawaj, czerwony, czerwony. Gówno w dupie, no dobrze. Różowy był. Piąty pojemnik. Teraz czerwony itemek od Gabena. <laughs> Dzięki Gaben, też tego chciałem. Dobra. Jakby wleciało to, to, albo to, to miałbym gwarantowaną stówę w kieszeni. A za 3 lata pewnie z 4 stówy. No dawaj, coś rzuć, coś fajnego. No co to jest?
Grotto.
O, ktoś przyszedł niespodziewanie. Dobrze. Poproszę o itemek czerwony, Gaben. Teraz. Oczywiście, że nie, bo po co? Dwa różowe. Dostanę niebieski. Jezus Maria, ile tych nalepek. Dobra. Trzecia. No, oczywiście, że przeleciał czerwony, a ja dostanę niebieską niespodziankę. No, zawsze taką chciałem. No i przedostatnia skrzyneczka. Patrzcie, robimy teraz deala. Jak wyleci czerwona, to zostawiacie suba, a jak różowa, to łapeczkę w górę. A jak fioletowa, to komentarz byle jaki. Patrz teraz. No, chyba subik musi wlecieć. Jesteś gotowy? No i <laughs> dupa, nic. Ostatnia. Ostatnia, ostatnia.
Zamykam oczy. Czerwona? Nie, niebieska.
Getto.
Tak, oczywiście. To by było na tyle. Krótki, szybki i oczywiście nieudany, jak to już wiecie, jak to bywa z tymi openingami w CS-ie. Nawet chyba żaden fioletowy nie wyleciał. Dosłownie żaden fioletowy nie wyleciał. Kiedy będzie następny? Nie wiem. Więc subik, dzwoneczek, bo to ważna rzecz, żebyście wiedzieli, kiedy są następne openingi, a ja się z wami żegnam. Siema.